Dzień dobry, panie Misza.
A co tutaj zima w czerwcu?
O co tu chodzi?
Coś tutaj coś się pomylił w tej, w tej Rumunii jakoś wszystko jest inaczej.
Może jakiegoś bałwanka ulepimy?
Maćku.
No też zauważyłem. I co teraz?
A teraz, jakbyśmy wiedzieli, to byśmy wzięli narty.
Przebi- przebijamy się?
Byśmy trochę pojeździli, bo śnieg jest
Poślizgaj się trochę, weź tu się trochę przejedź.
na ślady wysza jak. Nogę mam złamać.
Ogniu, dawaj! Ogień! Zobacz! Zobacz, Misza! Skonstruowali bramkę i nie może wyjechać Niemcy, no. Coś się narobiło, to, to jakaś gleba chyba będzie zaraz. Oj, będzie gleba! <laughs> Będzie gleba! Pokazówka.
You'll be a woman
Panowie niestety muszą zawrócić, spora ilość śniegu uniemożliwiła im przejazd całą trasę transfogarską, ale oni się nie smucą, w końcu mają pretekst, aby znów tu wrócić, zresztą oni na wszystko mają pretekst, tacy już są.
When I come around, what I'm gonna find. Don't let them make up your mind. Don't you know, girl, you'll be a woman soon. Please.
Witamy.
Gdzie, gdzieś, gdzieś żeśmy przy, przybyli.
Dzisiaj zrobiliśmy trasę transfogarską, która zaczęła się
Może powiedzmy, skąd przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy z miejscowości Nowaci.
na Wa.
Oj, którędy? Jakoś tutaj chyba...
No, zjechaliśmy w dół, skręciliśmy tutaj.
Tak, o, na Pitesi. O, i tędy.
No tak, tak.
Tędy. Dojechaliśmy do góry. I gdzieś tutaj, te, na tej wysokości była niestety, ale zamknięta brama wjazdowa do tunelu.
Tu leżał śnieg, nie mogliśmy przedostać.
I musieliśmy wrócić się z powrotem.
Jesteśmy znowu u Drakuli w zamku.
Siedzimy sobie w domku. Tak jest. Jutro planujemy dotrzeć do kurortu narciarskiego. Tutaj te, te kreski to są wyciągi narciarskie. Kaperi albo jakiś Albak. Gdzieś tutaj w tych okolicach, jak dobrze pójdzie, to będziemy na zobaczyć.
Mhm.
Także dzisiaj mamy jaki dzień? Wtorek. Kończymy dzisiaj z po... O, chyba nasz kolega przyjechał, Bodziu.
Bodziu pojechał po... O cholera. Bodziu pojechał po żarcie.
Być w Rumunii i nie zwiedzić zamku Drakuli, to nie w ich stylu, więc poszli i zwiedzili.
Cześć. Dzisiaj mamy środę rano. Przybyliśmy właśnie do zamku Drakuli.
Poczytaj sobie tutaj. Taksa filmarem.
O, taksa.
Taksa filmarem trzydzieści lei.
Piękny lei.
Ale
Aleje.
ale jest twenty
Tu mamy opis zamku. A tu jest człowiek, który budował ten zamek. Teraz nie może do niego wejść. Bodziu, ciężko? A to dopiero początek. Już się zmęczyłeś naprawdę? Drakuli jest właśnie po tych schodkach.
W sąsiedztwie trasy transfogarskiej, na jednej z gór znajdują się ruiny prawdziwego zamku Drakuli.
Jest ich dokładnie tysiąc czterysta pięćdziesiąt siedem.
Osiemnastowieczne legendy przypisują budowę twierdzy hospodarowi Władowi Palownikowi, pierwowzorowi słynnego Drakuli. Co prawda to tylko ruiny, jednakże ma swój klimat autentyczności, no i przepiękne widoki z murów. Chłopcy jednak przede wszystkim zapamiętają tysiąc czterysta czterdzieści schodów, które trzeba było pokonać.
Ciekawe, jak szybko kiedyś z niego zjeżdżał. Pan książę Dracula. No i mamy. Naszym oczom ukazał się piękny zamek pana Draculescu. W nocy na pewno jeszcze oświetlony.
Gdzie byliśmy?
Zamek Drakuli został zdobyty w czasie.
W czasie niespełna półtorej godziny.
Jest to świetny wynik jak na nasze możliwości.
To zrobiliśmy dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt dwa schodki.
Tak jest.
Było dosyć przyjemnie. Teraz idziemy zobaczyć, co jest w budce z prezentami.
W budce.
Na razie to widzę piłeczki.
Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la.
No to oto druga awaria. Bocia B M A nawaliła. <laughs> To jakaś poważna sprawa. Prawdopodobnie są to wtryski, układ przeniesienia... <laughs> Ania, zobacz, co on chce mi zrobić. B M A się popsuła. Rozebrał całą z przodu w mak. To jakaś poważna, poważna awaria. Czy to wyeliminuje naszą dalszą wycieczkę? Czy spowoduje to, że będziemy tutaj kwitli przez cały tydzień?
Czemu ja się tak z tym durniem męczę?
Zegar wisi! <laughs> Zegar wisi. Bodziu, czy uda ci się naprawić w ciągu tygodnia tą awarię? Dzień dobry.
Hej.
Dzisiaj mamy kolejny dzień naszej wyprawy. Który to już dzień?
Już, ja już się pogubiłem, nie wiem jaki dzień dzisiaj mamy.
Dzisiaj mamy czwartek.
Chyba czwartek jest.
To taki kolejny dzień.
Kolejny dzień czwartek.
Co to jest? Dzisiaj mamy poranek.
Panowie podsumowują poprzednie dni. W zasadzie to nic ciekawego nie mówią. Jakieś tam berdymały o przebitych oponach i planach na następny wyjazd. Oj, żeby ich żony wiedziały, co oni planują. Ale w końcu to duzi chłopcy i ich drugie połówki powinny być wyrozumiałe. Przecież oni to kochają.
Pół drogą naszą. Tak jest pięknie.
Tu panowie się rozstają. Bogdan jedzie się wykąpać w dużej wannie w Hajdúszoboszó, a Michał i Maciek jadą jeszcze pośmigać po Transalpinie i mają w planie odwiedzić kurort narciarski. Tylko po co? Przecież to lipiec i śniegu brak.
Tysiąc robali. Ale nie, odrobinkę jest, jest, tu po prawej leży, wiesz?
<laughs> Jedynie trzeba przykręcić.
Ja zademonstrujmy środek, naprawdę doskonałe wyposażenie.
Ale w środku jest mistrzostwo.
Zobacz, tutaj są światła skręcania. Jak w najnowszych modelach, jak skręcasz kierownicą, to skręca, on skręcał w lewo, wiesz, i on tak został po prostu.
W lewo, rozumiem, rozumiem. Tu są jeszcze doświetlacze chyba na dole.
Tak, tak, tak.
Tutaj te, o.
<laughs> A układ hamulcowy?
Jest też e, wspaniała...
Zdrowy jeszcze, wszystko jest zdrowe.
Tak, układ zawieszeniowy zdrowy, tapicerka, powiem Ci, że całkiem, całkiem. Zobacz to, tę skórę na, na kierownicy.
Maćku, ty masz słaby akumulator, może byśmy znaleźli akumulator.
Być może.
O, i głośniki.
Głośniczki są, tu jest stereo? Jest stereo. Jest stereo, jest nowa tapicerka skórzana. Jest tutaj, są fotele wygodne, Recaro chyba. I są też, no brak zagłówków, jakaś wersja bez zagłówka. Myślisz, że ten stulitrowy bagażnik warto by było zobaczyć? Coś się stało z wydechem. Sportowy wydech uległ awarii chyba. O, wiesz co, to sporo piwa by się zmieściło. No nic. Cześć Michale.
Witam, Macieju. Właśnie żeśmy się spakowali.
O.
Jest godzina za pięć ósma. Będziemy próbować dzisiaj dojechać do Krakowa. Albo no jak najdalej jak się da. Ale to możemy się pochwalić tym pięknym pensjonatem, który żeśmy spędzili urocze
A. Jest.
To ostatni dzień w Rumunii.
popołudnie i wieczór.
Tak.
Kończy się wolny czas i mamona, więc trzeba wracać.
Razem tutaj.
Po drodze panowie chcą jeszcze zajechać do Krakowa. Tam czekają na nich Piotr, Ania, Aneta i chłodne piwko.
Witamy serdecznie. Dzisiaj jest przedostatni dzień naszej podróży.
Ostatni chyba.
Ostatni? Jutro będzie ostatni.
Ostatni. Ale jutro już dojeżdżamy do domu.
No ale to też jest dzień.
No dobrze.
Maćku. Dzisiaj udało nam się zrobić, mimo że żeśmy wcale na to nie liczyli, sześćset czterdzieści cztery kilometry. Kulawy Misza rozpędził się do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Proszę bardzo.
Pokaż.
Widziałeś? dwieście dwadzieścia pokazało na zegarach.
Ja cię kręcę.
Tankback mi odleciał. <laughs> W trakcie musiałem odpuścić. I co? Mamy tutaj bardzo miłą atmosferę, towarzystwo.
A można zachichotać?
Dojechaliśmy do mety. Nie, <laughs> jeszcze nie. Jeszcze, jeszcze nie, poczekajcie.
Czy, żeby...
Czy, ile zrobiliśmy razem? Trzy, trzy i pół tysiąca?
Mamy trzy tysiące pięćset trzydzieści kilometrów.
pięćset trzydzieści.
Czas jazdy pięćdziesiąt pięć godzin.
Chórek.
Aha, aha.
Dobijemy jeszcze.
Tak, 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 bo to w zasadzie jest tak w zasadzie półmetek powrotu.
Hmm.
pięćdziesiąt pięć godzin dzisiaj.
Na dobrą sprawę. Także jesteśmy zadowoleni. Nie ma z nami Bodzia, który z nami wystartował, ale pozdrawiamy go serdecznie. Bodziu, baw się tam dobrze na swoich yy, basenach.
Bodziu, Bodziu, pływaj.
W Hajduszo Boszlo.
Podrywaj węgierskie laski.
W Hajduszo Boszlo.
Hajduszo Boszo.
Hajdusz Lobosz.
A wy ile już pijecie?
Bodziu marzył od tych o Hajduszo Boszo już od y, czwartku Bożego
Mm.
Z przerwą na
Ciała.
No tak.
sen już dwadzieścia cztery zaraz
To
Bożego Ciała.
będzie.
była pierwsza rzecz, jaką powiedział, jak przyjechał do mnie.
Hajduszo
<laughs>
Z przerwą na sen
Boszo.
Hajdusz Loboszlo.
zaraz będzie dwadzieścia cztery godziny, jak dwa ładujecie.
Cześć. Ale to Hajduszo Boszo pojedziemy. Także Bodziu, my żeśmy nie dotarli, przepraszamy cię, po prostu nie daliśmy radę.
Ja wiem. Ja wiem.
Piotruś, jakbyśmy były uciążliwe, to daj znać.
Daliśmy radę, żeby dojechać do, do, do Polski.
No.
No, ale jak? Co to znaczy?
Yy, zajęło nam to niestety parę godzin, ponieważ
To wiesz, E, takie Tylko jedna
Co, jeszcze raz pokażę.
pogoda.
nagana wzrokowym no od razu.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale o czym wy do mnie?
O, sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Takie jakby...
U siebie jesteście.
No nic, no zlepimy, ukleimy, jak będzie ktoś miał ochotę obejrzeć, to
To trzeba pościelić wam tam na górę.
Tu na dole, nie?
będzie mógł sobie rzucić na to okiem.
Piotr, my byśmy,
Nie, na dole nie.
No jak?
my byśmy wolały, żebyś ty się bardziej napił.
Na pewno to nie jest ostatnia impreza wyjazdowa, także coś tam ukleimy, ukręcimy.
Dla nas na górze. No.
Ale w ogóle jesteśmy w Krakowie.
Nie, dół zostaje nie bez ścielenia.
Jesteśmy w Krakowie u Piotra, który nas tutaj gości.
Właśnie, jesteśmy w Krakowie. Piotra? O, Piotr jest cudowny.
Dzięki niemu nie musimy gonić do samego domu. Dziękujemy Ci, Piotrze, że przyjąłeś nas tutaj swoje, swoje progi.
Na swojej cemersy.
To są dziewczyny, które z nami chciały, miały jechać, a niestety nie pojechały.
A dziewczyny jarają na komary.
Ale jesteśmy.
<laughs> Też jest fajnie. No całe szczęście, że udało się nam z wami spotkać. Jest nam niezmiernie miło, że, że zaprosiłyście nas na wspólną, na wspólną ostatnią noc.
No, no. To ja muszę strzepnąć.
To chyba będzie biała noc. <laughs>
Oj, co będzie za noc?
E...
Także dziękujemy Ci, Piotrze, że, że, że przyjąłeś nas, że dotarliśmy tu do Ciebie, że jutro możemy spokojnie wyjechać, dojechać bezpiecznie do domu.
O, nie wiem, czy spokojnie. Może Piotrek będzie chciał się waszymi motocyklami
Blokady powyjmujemy. Blokady powyjmujemy.
No.
Także nie będzie problemu.
Dokładnie, blokady i kufry zdejmować, bo Piotrek gubi. Gubi.
No nic, to tyle by było.
Coś się musi zawsze wydarzyć.
Jak nagramy płytkę, to ci prześlemy.
Dzięki.
Dziewczyny ci prześlą.
Muszę, musisz
Dzięki.
Jakie
przestać.
No, te dwie dziewczyny.
dziewczyny?
Obiecajcie, obiecuj, obie, obie, obieccie dziewczyny, że prześlecie.
Obieccie.
Ej, promise is a
Wiesz co, obiec,
Obiec...
promise!
obiecujemy!
Obiecały, obiecały.
Obiec cały.
Obiecały. Dobrze, to dziękujemy wszystkim.
Obiekt cały.
A to jest namiot, który y, jechał całą drogę i był mokry.
Co, i to już jest koniec naszej podróży.
Wyprawy.
Prawy, trzy tysiące osiemset dwadzieścia trzy kilometry.
W zasadzie.
Jesteśmy w Grodzisku Mazowieckim, na skrzyżowanku. Ja odbijam w lewo, Maciuś ma jeszcze ze dwieście pięćdziesiąt.
Ja mam jeszcze dwieście trzydzieści. Myślę, że sobie spokojnie dolecę. Także Michale, było mi niezmiernie miło.
Mi również, to naprawdę była bardzo fajna wycieczka.
Nowe doświadczenia, nowe przygody.
Musimy to powtórzyć.
Dokładnie.
Koniecznie.
Tak więc...
No i co? I obiecaliśmy sobie Erzberg.
Tak. Ale na pomarańczowy.
Zdecydowanie. Sportowo. A pomarańczowo też się da.
Także do byłego, do przyszłego.
Żegnamy, hej.
Hej.